Cześć, siema, witam Was serdecznie. Tematem wczorajszego dnia, tak jak mówiłem, będzie omówienie dzisiaj. Myślę, że omówimy sprzęt sobie na spokojnie. Opowiem Wam, od czego zaczynałem, co kupiłem w pierwszej kolejności, jak się przygotowałem. I tyle. I powiem Wam tak, akwarium akurat kupiłem w ostatnim, że tak powiem, czasie, w sensie takim, że w pierwszej kolejności kupiłem tak, lampę. Lampa nazywa się Aqua Illumination Sol Blue, bardzo fajna lampeczka. Tutaj jest sterownik do tego, także można sobie fajne rzeczy robić tutaj. No ale to mówię, raz programujecie sobie i to jest w sumie sterownik, jest taki fajny bajer na raz, a później już to generalnie zostaje. Tak w ogóle chciałem Was przeprosić za wczorajszy film, bo był już zachód słońca i to akwarium takie trochę niewyraźne było, jak zauważyłem na filmie. Ale tak to wygląda. Dobra, wracając do tematu, to tak, lampę kupiłem, później kupiłem tak, pompę kupiłem, Jebao DCP 3000, ona jest na prądzie DC, czyli tam jest prąd stały i to jest taki plus właśnie, że jak na przykład macie UPS-a, to ten UPS nie będzie tak dużo, ta pompa nie będzie tak dużo ciągła energii z UPS-a jak na AC. Także proponuję zawsze, jak będziecie kupywać pompki, to zawsze na DC kupujcie. Tutaj macie tak, sterownik od cyrkulatora, Jebao też, OW10. I powiem wam inaczej, no jeżeli, może z góry wam pokażę, o jest. Jeżeli no, macie taką kostkę, byście się zdecydowali na taką kochę jak ja, to jest 60 na 60 na 50, to wydaje mi się, że bez problemu taki jeden powinien starczyć. Chyba że będziecie chcieli mieć SPS-y, o czym kiedyś później, w późniejszych odcinkach powiem, to są korale twarde, to fajnie by było, jakby był drugi tutaj, żeby one chodziły na przemianie. Ale zobaczcie, ja mam tak zrobione, że mam tutaj cyrkulator, a tutaj mam wylot z pompy i można powiedzieć, że no praktycznie ten wylot z pompy działa praktycznie jak ten cyrkulator. Także tak to wygląda. I teraz tak, pompka. Pompeczka jest tu. Tutaj macie automatyczną dolewkę z Aquatrendu. Polecam ją. Bardzo fajna jest. Ale to mówię, o każdym sprzęcie będę mówił może w innym odcinku, bo nie chcę jakichś długich filmów nagrywać.
Później macie tak, może inaczej. Tu jest ten zrzut wody, tu idzie do pierwszej komory. Generalnie są trzy komory. Generalnie to, co jest tutaj w środku, to jest zbiornik techniczny, nazywają to akwaryści sampem albo sumpem, w zależności jak to nam mówi. Ja na to mówię samp. I tak, po lewej stronie macie zrzut i rewizję. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest rewizja i co to jest zrzut, to już mówię. To jest ta rurka i to jest ta druga rurka. Ten zrzut to jest zrzut wody jakby z tego akwarium do tego zbiornika. I ten zrzut idzie tutaj na ten odpieniacz. Odpieniacz zasysa, odpieniacz białek. To też Wam kiedyś opowiem, bo to też taki dłuższy temat trochę, co to ten odpieniacz jest. No powiem Wam tak w skrócie, jak nie wiem, przykładowo, nie wiem, myjecie samochód na przykład pianą aktywną i do tej piany aktywnej przyczepia się brud, to tak samo tutaj piana jest wypychana do góry i się przyklejają się te złe różne odpadki, różne takie mikroorganizmy jakieś tam martwe, jakieś inne rzeczy i tutaj są wywalane, wyrzucane do tego kubka. Ale to powiem kiedy indziej, bo to jest taki trochę dłuższy temat. I teraz tak, zobaczcie, tutaj idzie woda z rzutem, jak mówiłem wcześniej. Tu idzie przez ten odpieniacz, tu jest wylot. A i tutaj wylatuje ta woda już dobra, nie? I teraz tak, idzie tu woda. Tu mógłbym sobie jakąś gąbkę dać, ale na razie nic nie daje. Tu idzie na dół woda. I teraz tak, tą szczeliną tutaj idzie przez makroglony, o których też później powiem, bo nie chcę też za dużo mówić. I przez skały, jest woda fajnie filtrowana przez żywą skałę. I tu jest tak, i tu jest watka, ja to już przesunę. I tu jest wata i przez watę idzie tutaj, zobaczcie, na takie biobale. Nie, to nie jest biobal, tylko to są kulki Max Penta. Też o nich później, kiedy indziej powiem, bo dzisiaj chcę tak powiedzieć o sprzęcie szybko. I tutaj zobaczcie, pompa. I pompa wyrzuca to do góry, nie? Tą wodę. O, i tu jest ta pompka, nie? O, tu jest. To jest ta rura właśnie od dopływu pompy. Zapytacie się mnie, po co te wentylatory sobie zrobiłem.
To jest jeszcze projekt nieskończony. Jak będzie skończony, to Wam wszystko wyjaśnię, bo mówię, mamy coraz cieplejsze dni. Jeżeli w morskim akwarium, nie wiem, temperatura przekroczy tam 26 stopni, no to już się zaczynają takie lekkie cyrki. Nie wiem, jak będzie, nie miałem jeszcze akcji z, że tak powiem, z temperaturą i mam nadzieję, że nie będę miał, że te wentylatory sobie poradzą. No ale zobaczymy, jak to będzie, nie? I tak to wygląda, tak w skrócie Wam powiem. I w następnym odcinku powiem Wam o akwarium, o szkle, jakie są rodzaje szkła. Powiem Wam o sampie, powiem Wam o komorach. Dlaczego są trzy komory, a można zrobić dwie. Tam jeszcze z tyłu jest, o, tutaj macie z tyłu automatyczną dolewkę, tam nie widać tego. Po co to wszystko jest. I tak właśnie myślałem, żeby tak w pierwszym odcinku poruszyć wprowadzić ten temat. Dzisiaj jest omówienie tak mniej więcej tych rzeczy technicznych. I tak to wygląda, no. Także o, tutaj macie mojego lorda, o, elegancki ciach. Cyk. Tak, pokażę Wam mniej więcej tak szybko, jakie korale mam. Z koralami też poruszę temat kiedy indziej. Fluo. Później tutaj Briareum fluo, tutaj zwykły. Coś takiego. Tu krewetka. O, tutaj macie najpiękniejszego LPS-a moim zdaniem. Znaczy, no, na początku, no. Bardzo mi się podobało. To jest Eufilia pierwsza. To jest Eufilia druga. Ksenia mi coś pada, nie wiem. Zamknęła się całkowicie. Tutaj macie tą Dunkę. Aha, jakbyście potrzebowali Briareum, to mój tato ma dosyć dużo tego, bo tato też sobie założył tam na dole akwarium, to <coughs> zapraszam, nie? Do kontaktu. O, tutaj macie Sargopytona. To też taka nowość. No tu jest Montipora Superman. Już taka malutką taką dostałem. I powiem Wam w następnym odcinku też, jak to z tymi koralami jest, nie? Czy warto kupywać je w sklepie, czy nie warto na przykład na jakieś forum sobie wejść, porozmawiać z ludźmi, bo niektórzy mają nadmiar, tak jak ja mam na przykład na dole, tam tato ma nadmiar i zawsze się można z kimś dogadać, także to jest tak, że nie trzeba od razu nagle do sklepu jechać i kupywać, tracić pieniądze, bo za to sobie można co innego kupić, tak?
I tak to wygląda. Kochani, ja tak będę, myślę, 10 minut nagrywał maksymalnie. Także szkoda, że tak mało czasu, ale jutro powiem o szkle, powiem o sampie i tyle. Także wracając szybko do tematu. Lampa, pompa obiegowa, pompa cyrkulacyjna, czyli tutaj cyrkulacyjna, tutaj macie obiegową, odpieniacz białek, no grzałka wiadomo, nie? No, to wszystkie te lampy, to ja wszystko wam powiem później. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, miłego dzionka, hej, na razie.